Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Kolejny day in life. E, Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku mam w planach e, zrobić e, review sampli. Przyszło wreszcie, mam nadzieję, że dziś przyjdzie, ale chyba już przyszedł z tego co wiem. E, czapka i naklejki nowe. Będę wam pokazywał jeszcze e, nowe polimery, takie, takie bagi, e, no nie wiem jak to, takie siatki do pakowania, e, foliopaki, o, tego słowa szukałem. Foliopaki do pakowania, wiecie, takie z własnym logo i tak dalej, customowe. Będę je zamawiał, więc pokażę wam, jak wygląda projekt i tak dalej. Mm, Porobimy sobie fajne rzeczy. Nie wiem, bo może skończą niedługo sample nowego dropu po czapkach, który będzie. I też może sobie go zreview, zrobimy review, ale to jeszcze nie obiecuję. Myślę, że dużo fajnych rzeczy się będzie działo w tym vlogu, także stay tuned i zapraszam was do oglądania. Na pewno teraz sobie zrobimy review sampli i naklejek. Cześć, nazywam się Bartek, założyciel marki ShotCrew. W tym krótkim intro chciałem Ci przedstawić mojego Discorda. Jest bardzo rozbudowany, macie tam dużo kanałów. Jeśli chcecie wiedzieć wszystko, będąc moim community, to klikacie rangę Nideroos. Jeśli chcecie śledzić moją markę, klikacie ShotCrew. Jest jeszcze jedna ranga, czyli Clothing Brand Knowledge. W tej randze macie mock-upy darmowe do projektowania, pomysły, kanały, które, na których możecie dyskutować z innymi ludźmi oraz przykładowo szwalnie. Także jeśli szukałeś czegoś takiego, zapraszam Cię, link w opisie, dołączaj na Discorda, no i twórzmy fajne community. Chciałem Cię również zaprosić do kupienia Free Sample Guide'a. Jest to kilkustronicowy P D F, w którym macie opisane, jak ja pozyskałem darmowy sample na swój pierwszy drop i macie również szansę zrobienia tego samego. Jeśli planujecie zakładać markę odzieżową lub po prostu macie pomysł, jak zrobić jakieś swoje ubranie na własny wzór, kupując mojego P D F-a macie szansę, aby znaleźć szwalnię, która jest po pierwsze bardzo dobrej jakości i spełni wasze wymagania, i dwa, nie będziecie musieli ryzykować tym, że ktoś was może oszukać. Cenka to jedyne dwadzieścia złotych, więc za cenę, no nie wiem, małego kebaba możecie mieć takiego guide'a. Myślę, że warte kupienia. Kilka stron wartościowej wiedzy, jak znaleźć dobrą szwalnię oraz pozyskać darmowy sample na swój pierwszy drop. Także zapraszam was do odcinka. Siemano, mamy remont, więc sorki za y, tutaj, że wiercą, ale robimy szybki review sample. Sample. Y, review naklejek, bo sample prawdopodobnie dojdzie jutro. O! I ten jakby nowy, nowe takie logo zamazane. Też fajnie wyszło. Więc no, nagram wam potem jakby takie przebitki, ale generalnie od tego samego gościa, co zamawiałem te naklejki. Mega fajnie wyszło, także mam dobry kontakt z tym ziomeczkiem. No i dobre rzeczy robi, także naklejeczki, jutro będzie czapeczka, mam nadzieję, że jutro przyjdzie, także no.
O kur...
Siema, jest następny dzień i wczoraj przyszła czapka. Nie miałem czasu, żeby, żeby ją tutaj nagrać wam, ale jestem mega zadowolony. Mam nadzieję, że będzie widać. Zrobię wam też przebitki, oczywiście. Mi się mega podoba. Oczywiście jest druga strona, biała, która też jest mega spoko. Jest Shoot Crew. E, I co? Czapki jest jeden rozmiar, ale myślę, że jest mega spoko. Mm, zamawiam właśnie bulk, duże zamówienie, bo chcę, żeby jak najszybciej y, przyszło. Y, będę musiał dorobić jeszcze tag, y, metkę, żeby po prostu była. Sam, czy musiałbym płacić trzydzieści dolarów za metkę, nie? A to jest dosyć sporo, dlatego mm, robimy... Dlatego sobie przysz- odpruję z bluzy, mm, tamtej jednej mam, yy, odpruję sobie metkę i przyszyję, bo będzie taka sama. Yy, teraz będę pokazywał wam, jak robię yy, polybagi, yy, foliopaki. Yy, no i też pokażę wam, jak wyjdzie zrobienie tej metki, także... Siemano, jest kilka dni od czasu, jak nagrywałem ostatni update na odcinek. Mm, goliłem się. Yy, I pokażę wam mm, polimerki, te polybagi, foliopaki, o, ja zawsze to, nie wiem, czy dobrze to mówię, ale nagram wam update, jak to zrobiłem. I miałem robić dwustronny printing na, na nich, ale postanowiłem na jednostronny, bo no dosyć, jest to dosyć drogie. Klient na pewno się cieszy, nie? Mając customowy bag. Ja też jakby uważam, że to jest część, którą no po prostu warto dołożyć te e, kilka dolarów do zamówienia, także pokażu, pokazuję wam. Także tu jest projekt e, dwustronny, ale zdecydowałem się tylko na jednostronny, więc będzie bez logo. Mm, mamy te, e, te zip bagi e, są z tym logiem, więc no po prostu będzie Shot Crew i Shoot Your Shot. Także myślę, że elegancki projekcik. Mm, Tak to będzie wyglądać, myślę, że zajebiście. Teraz w ogóle patrzcie to. Patrzcie to, czapeczka została zaszyta, w sensie metka. Nie no, mega się jaram tą czapeczką. Myślę, że dropik będzie fajny. Dwustronna, także dwa w jednym.
Dwa w jednym będzie. Także myślę, że fajny dropik, fajny dropik. No i co, na pewno mm, dam wam teraz update'cik. Nagrywam TikToka Day in the Life też. Także co, następną rzeczą będzie chyba robienie designu. Będę chciał zrobić nowe designy, które mam już zaplanowane. Sample są zamówione na kolejny drop, no i na nie czekam, także pokażę wam po prostu, co robię w taki... Mam też do wysłania zamówienia, bo parę jest, yy, przez noc zostało, także to też wam nagram. Yy, no i tak jak mówiłem, designy muszę zrobić nowe, bo mus-, musimy jakby kolejne, planować kolejne dropy, bo no potem, wiecie, przychodzi to duże zamówienie, spakujesz wszystko, wyślesz i nie masz co robić, a powinieneś już dropić kolejną rzecz. Także lecimy z designem i muszę potem wysłać paczuszki, ale jeszcze nie, dosł-, nie, nie, nie przysłał mi etykiet, także nie mam jak spakować. Znaczy mogę spakować, ale nie, nie wydrukuję etykiet, więc to nie ma sensu. Dzisiaj dwa zamówienia tylko. Muszę je spakować. E, oglądam w ogóle teraz film zmontowany nowy, także będę spakował i tutaj wam mam tutaj o, X L-ki spodnie. Dzisiaj y, mam bluzę jedną zamówioną i spodnie X L. Promka y, dalej na beżowe bluzy jest za dwieście złotych, więc no to jest steal jak mega. Dosłownie kilka sztuk mi zostało, bo chcę to już wyprzedać i lecieć z następnymi. I spodnie są chyba trzydzieści złotych przecenione, także też spoko. Pakujemy. Siemano, witam was w kolejnym update'cie. Jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie nagrywałem dosyć sporo, bo chciałem nagrać sesję i od następnej sesji mam nadzieję, że coś ich ponagrywamy. Macie, będziecie mieć przebitki, jakby opiszę wam, jak będę chciał wypromować ten drop czapki, bo w sumie ten vlog się będzie głównie na tym opierał. Tutaj macie zdjęcia. Generalnie skupiłem się bardziej na tym, żeby zdjęcia były bardzo dobrej jakości. W Lightroomie dużo też siedziałem, żeby to ładnie przerobić. W Photoshopie nagrałem parę filmików i zrobiłem zdjęcia. Promocję robię tydzień. Preorder będzie trwał około tydzień, dwa i myślę, że już czapki przyjdą, bo mam informację, że w tym tygodniu mają, mają skończyć. Będzie wysyłka lotnicza, więc tydzień około też wysyłka, więc do dwóch tygodni myślę już, że czapki będą i będę mógł wysyłać. Cieszę się, że to się, znaczy mam nadzieję, że to się nie opóźni wszystko. Tutaj będziecie mieć oczywiście przebitki. Poprosiłem koleżanki i kolegę, żebyśmy, no, generalnie jeśli macie znajomych, którzy Jakby jarają się ciuchami i tak dalej, dobrze się ubierają, mają jakby taki swój styl. To jest najlepsza rzecz, żeby ich jakby zaangażować do twojej marki i po prostu dać im, nie wiem, albo darmowe właśnie ciuszki, albo jakąś promocję do, dla was, albo no zapłacić im, jeśli macie kapitał na to. Jeśli nie macie znajomych i sami jakby nie uważacie, że jesteście, możecie być modelami, bo oczywiście ty, wy też możecie być modelami, no to fajnie kogoś zatrudnić, albo po prostu na Instagramie znaleźć. Jest dużo jakby takich influencerów, którzy szukają po prostu barterowych współprac. Pokażę wam jeszcze, mam do zmontowania jakby te filmiki, które nagrywałem i zaraz się właśnie do tego zabieram, bo zgrałem sobie materiał. Tak jak mówiłem, za tydzień około myślę, że skończę czapki i je wyślą, więc y, jaram się mega, dlatego że no nie, mam nadzieję, że to się nie opóźni wszystko. Z męskim jakby modelem, y, rolka y, i jeszcze znaczy zac- zacząłem właśnie, y, że sam produkt na ziemi. Fajnie przedstawić produkt jako sam, jak on wygląda, oraz na modelu. Właśnie myślę, że, że, że to jest ważne, żeby na modelu był produkt. Osoba kupująca chciałaby widzieć, jak to wygląda. Tydzień promocji tylko, zobaczymy, jak to będzie. Chciałbym też adsy uruchomić, Google Adsy, w sensie Meta Adsy bardziej, Meta Adsy. Meta Adsy, Instagram prawdopodobnie. Zobaczymy, może TikTok coś tam jeszcze wrzucę kaskę w to. Natomiast tydzień promocji, chcę, żeby to szybko wystartowało, preorder i potem premade. siedemdziesiąt złotych ustawiłem cenę pre- preorderu i dziewięćdziesiąt złotych jak już wszystko przyjdzie, żeby po prostu zrekompensować ten czas oczekiwania na paczkę. Myślę, że spoko. No i co? Pokazuję wam już, jak będę montował. E, mam do nagrania jeszcze dzisiaj film, jak wyróżnić swoją markę w dwa tysiące dwudziestym piątym. Jakieś takie moje przemyślenia, moje rady, e, co będę chciał zaimplementować w dwa tysiące dwudziestym piątym. Także... Więc tak, tu mam timeline, mam wszystkie jakby filmiki, które nagraliśmy, będę je łączył. E, no i jeszcze mi tam koleżanki mają dosłać e, filmiki i też sobie będę je montował. E, tak jak mówiłem, robię tylko tydzień promocji, więc tam jakby plan, plan na to, e, jakby to, co zaplanowałem, żeby powrzucać. Dwie sesje, <clears throat> dwa posty ze zdjęciami, dwa, jeden post jakby jako pierwszy wchodził z samym produktem, jak on wygląda i tak dalej, że jest dwustronny, dwustronna czapka. E, i będzie post w dzień dropu, e, czapka, jakby drop is live i tak dalej, e, bo i na śniegu jest jakby wtedy czapka, to na pewno. I jeszcze mm, no rolki jakby do promocji, także myślę, że fajnie to wyszło. Nie mam żadnego influencera, bo mam tylko jeden sample. Kosztowało mnie dosyć sporo, nie powiem, że nie, bo siedemdziesiąt dolarów, także no to jest sporo bardzo. Mam nadzieję, że wszystko się uda fajnie. Także te rolki i prawdopodobnie będę wysyłał influencerom jakieś czapki. Niby czapki mają być mega wiralowe, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie. Zamówiłem ich pięćdziesiąt. Chcę robić małą ilość, żeby to sprzedawać i robić kolejne rzeczy. Wypuszczać jak najwięcej fajnych produktów, żeby moja marka po prostu, żeby ludzie widzieli, że ja cały czas coś wrzucam, bo moim zdaniem yy, zamykanie się na jeden, dwa produkty jest słabe, nie? Także co, zabieram się do montowania i widzimy się w update'cie. Siemano, jestem aktualnie na treningu, kończę już w sumie, znaczy no, tak już prawie kończę. Mm, dzisiaj jeszcze będę robił designy dokończyć, tak jak mówiłem, zmontować się niektóre rzeczy, jeszcze materiał muszą mi dosłać i muszę wykupić domenę na kolejny rok. A więc siemano, jestem po treningu aktualnie, umyłem się e, i tutaj mam statyw, tak jak zawsze, dwie książeczki i kwiatuszek z, z uchwytem. To jest mój statyw, nagrywam odcinek na temat nowy rok, nowe jakby postanowienia, wiadomo. I co moim zdaniem będzie dobre dla zrobienia do twojej marki, aby wybić się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i co? Lecimy, nagrywam to. Myślę, że będzie spoko. No i tyle chyba. Zaraz dam wam potem update, co z czapkami, jak idzie drop i tak dalej, także... Mano, fajnie by było wam nagrać update, jest kolejny dzień i mm, dostałem info, że czapki są skończone, spakowane, więc pewnie dziś albo jutro zostaną wysłane, z czego się bardzo cieszę. E, no i co? E, tu macie zdjęcie, pięknie. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, w poprzednim vlogu, e, że mm, kupiłem dodat-, to było może na dwa odcinki temu, e, vlogu, e, ale w każdym razie e, kupiłem te dodatkowe, zamówiłem sobie od innej szwalni dodatkowe te bagi, w których będę pakował te czapki i po prostu e, sprowadzanie ich od innego dostawcy by nie miało sensu, bo wyszło o wiele drożej. Elegancko, przyjdzie to w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. Zrobiłem siedmiu, y, zrobimy siedmiodniowy preorder. Już wam pokazuję, bo zrobiłem, zrobiłem grafikę do posta. Grafikę do posta zrobiłem, więc już wam pokazuję.
Tutaj jest graficzka. Moim zdaniem mega siedzi. Tu macie z przodu. Mm, jakby to będzie na dwie, podzielone na dwa, co nie? E, więc moim zdaniem siedzi w ciul. E, w ciul, w ciul siedzi. E, I muszę jeszcze to podzielić na dwa. Także to zaraz e, zrobię. Że to zaraz zrobię. Mm, no i mm, pokażę wam jeszcze filmiki, jakie zrobię do, do promocji. No i zakończę tego vloga. W przyszłym vlogu będziemy pakować, wysyłać i fajnie też będzie. Także a, tak jak mówiłem, pokażę wam jeszcze potem mm, filmiki, które zrobię. Mam chyba do, na, do zmontowania jeszcze trzy i to będzie koniec promocji. Tak jak mówiłem, e, mała promocja, ale myślę, że czapka jest dosyć tania. siedemdziesiąt złotych w preorderze, dziewięćdziesiąt w premade'zie. Nie, nie jest to dużo, także siemano, jest następny dzień i dostałem dzisiaj tracking, także paczka została już wysłana, więc super, ma być dziewiątego stycznia, dlatego robię pięć dni preorderu. No i co? Myślę, że drop się uda i w następnym odcinku właśnie pokażę wam, jak otwieram stronę, bo właśnie muszę zaraz zamknąć stronę. E, bo dałem, dałem dzisiaj jeszcze dziesięć procent zniżki do końca dnia, więc może jakieś zamówienia wpadną z tego, co zostało w stoku. E, no i co? Mam dla was również jakby taką informację, że od następnego odcinka, w następnym odcinku e, plan jest taki, żeby zrobić właśnie drop, pokazać wam e, otwieranie strony i tak dalej i wysyłkę od razu w ty, jakby zawrzeć w jednym e, filmie i może przyjdą sample e, nowe, także to by było fajne, e, żeby to zawrzeć w nowym odcinku, także e, no co, będę z wami się żegnał. E, tutaj właśnie będą się wam pokazywać reelsy, które zmontowałem. Możecie zobaczyć, e, możecie oczywiście wbić na mój, na mój Instagram, na Instagram mojej marki, e, kupić free sample guide'a, jeśli chcesz e, uzys- mieć możliwość uzyskania darmowego sampla na twój pierwszy drop. Tyle. Siemano.